Więc mamy Forda Mondeo dwa tysiące szesnasty rok. Dzisiaj Wam pokażę w filmiku, jak dodać albo jak usunąć, bardziej jak dodać, ale to działa w dwie strony, tą czerwoną kreskę. Jeżeli przy jakichś modyfikacjach wyświetlacza Wam zniknie, to możecie ją dodać manualnie, używając Forscana, tą kreseczkę tutaj. Więc już Wam pokazuję, jak to zrobić na Forscanie. Oczywiście stacyjka włączona. Łączymy z pojazdem. Rozpoznaje nam pojazd jest wcześniej zapisany, więc naciskamy tak. Łączy nam z różnymi systemami. Następnie idziemy do procesora, konfiguracja i programowanie. Szukamy I P C moduł. Mamy I P C i tutaj wybieramy z tego Format as Build, konfigurację modułu. Ten wybieramy, naciskamy Play. OK, ostrzega nas, żeby bezpiecznie się zachowywać, więc łączymy. Następnie tutaj w tym szukamy siedem dwa zero zero cztery zero dwa. Następnie tutaj nic nie zmieniamy w tej sekcji. Natomiast w tej sekcji tutaj zamiast A wybieramy zero. zero to wyłączamy, naciskamy pisz. OK, ostrzeżenie też jest, jakkolwiek kontynuujemy. Piszemy wyłączyć, a następnie ponownie włączyć silnik.
Language set to English.
Zrobiło nam to automatycznie też. Zrobiło reset. Pokazują się nam oczywiście kontrolki. Jakkolwiek wyłączyliśmy i co się stało? Nie ma czerwonej linii. Nie ma tutaj czerwonej linii nad tym, widzicie? Nie ma. Więc zero to wyłączenie. Natomiast teraz włączymy z powrotem, to zobaczymy, jak to zadziała. Więc idziemy jeszcze raz do tej samej sekcji i tutaj wpisaliśmy zero, a wpiszemy teraz literkę A. Naciskam pisz. OK. I zobaczmy, zmieniło się automatycznie. Pojawiło się, pojawił się czerwony pasek. Poczekajmy, aż się całkowicie zresetuje. Zresetowało się. Oczywiście komunikaty jakieś pojawiają się. Mam problem też z jednym czujnikiem od ciśnienia w kole, więc to nic nowego. Jakkolwiek teraz czerwona linia z powrotem się pojawiła. To tyle. Chciałem się tylko tym podzielić, więc powodzenia i pozdrawiam. Oczywiście tutaj w programie jeszcze zanim wyjdziemy całkowicie, to zatrzyma, zatrzymaj procedurę serwisową, naciskamy i wtedy bezpiecznie możemy wyłączyć program.